Mieliśmy dla, dla naszych widzów taką ciekawą konkurencję, to był TurboTrik od siódmego października. Można było przysyłać nam filmiki, w których Państwo się chwalą swoimi osiągnięciami, jeżeli chodzi o piłkarskie triki, o żonglerkę, o, o jakieś umiejętności akrobatyczne. No i zebraliśmy tych, tych filmików bardzo dużo. Osiem najlepszych zakwalifikowaliśmy do ćwierćfinału, a Łukasz Rostalski, którego podziwy oglądamy właśnie, te, którego oglądamy występ właśnie teraz, został naszym zwycięzcą. Łącznie proszę sobie wyobrazić, że, że w tych naszych konkursach zostało oddanych ponad pięć tysięcy głosów. W finale Łukasz Rostalski wygrał z Michałem Siemaszko, a umiejętności pan Łukasz ma doprawdy cyrkowe. Grzegorz, ty jak ty się czujesz w takich konkurencjach?
Zamur- <laughs> Zamurowało. To, co ten człowiek potrafi, to naprawdę.
Znaczy ja, ja, ja wiem, że, że tu jest pewien, pe, pewna istotna kwestia w tej piłce, że ona nie jest do końca napompowana. Tak, jest, jest trochę łatwiej, co nie zmienia faktu, że, że to wszystko, co, co robi pan Łukasz, to, to naprawdę duży, duży szacunek.
No, Ale wszystko jedno.
No dobrze, zobaczymy, czy takie popisy akrobatyczne mieliśmy w meczu rozegranym w piątek. Górnik Łęczna rywalizował z Lechią Gdańsk. Na tym spotkaniu był Filip Adamus. No i przekonamy się, jak poszło Górnikowi, który na wyjeździe.